Dzień dobry, witam moich zacnych słuchaczy. No teraz chciałem porozmawiać o spotkaniu człowieka wierzącego i niewierzącego. No więc każdy człowiek wierzący to tak zdaje sobie generalnie sprawę, że dla tego człowieka niewierzącego to my jesteśmy ludźmi z innej planety. My jesteśmy ludźmi, którzy mówią o baśniach z Tysiąca Jednej Nocy, a człowieka niewierzącego to strasznie drażni, że człowiek dorosły i wierzy w takie średniowiecze, ciemnogród, banialuki i tak dalej. No człowiek wierzący zwykle to rozumie, że tamten ma problem, tak? Więc przed chwilą tu na TikToku, bo w tej chwili prowadzę dwa kanały o tym samym temacie. Generalnie przegrywam jedno w drugim, więc na jednym na TikToku i YouTubie. I jakiś facet do mnie mówi: panie, pan to jesteś taki popaprany. <laughs> Kolejny gość mówi do niego tak: życzę ci, synku, żebyś był tak popaprany jak ten pan. <laughs> Takie spotykanie człowieka wierzącego i niewierzącego. No niewierzącego człowieka to, co ja mówię, to drażni. No bo kapitan tak niby wygląda poważnie, a takie bzdury opowiada. <laughs> Komedia. Ale tak to jest. Pana Jezusa traktowano jako głupka w tamtym czasie. No, za chwilę opowiem o tym dokładniej. Więc to nie da się porozumieć człowieka wierzącego z niewierzącym. Możliwości porozumienia nie występują, dopóki jeden się nie nawróci. No, tak to jest. Takie to proste i oczywiste. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów. Się wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.